Ja cię znam. Tylko skąd?
Pracuję w klubie.
Nie, nie z klubu. Z telewizora? Chyba. Tak. Widziałem cię, jak grałeś.
A to trochę już lat minęło.
Byłeś królem strzelców na Mistrzostwach Europy Juniorów.
Dawne dzieje.
Miałeś szansę na reprezentację.
Ale jakoś to się wszystko inaczej poukładało.
Czytałem. Motocykl.
Tak. Człowiek był młody i głupi. 1,5 roku w gipsie, a potem to już nie było do czego wracać.
Tak. Przyjrzyj się Kajtkowi Malinowskiemu. Tu jest dużo zdolnych, ale ten to... Mały, niepozorny, ale diament. Warto coś z nim zrobić. Tu w ogóle warto coś zrobić.
I dlatego tu jest. I da radę. Cześć.
Dzień dobry.
Dobry, dobry, dobry. Cześć. Przyda nam się silne męskie wsparcie. Dobrze nam to zrobi.
Zobaczymy.
O wsparcie bym się nie martwił, mamy dobrego trenera.
Trenerkę. Trenerkę. Znaczy, ja nie mówię, że to źle. Skąd? No ale jak kobiety przejmują nasz świat, to my, mężczyźni, musimy się bronić. No, trzymać wspólny front, tak?
Racja, racja.